W tym tutorialu chciałbym objaśnić, jak włączyć sobie polskie znaki w S M S-ach na Androidzie. Na wielu urządzeniach opartych o system Android polskie znaki są domyślnie wyłączone, czyli jak wysyłamy S M S a, wpiszemy w S M S-ie polskie znaki, następnie go wyślemy i tych polskich znaków nie ma w wysłanej wiadomości. Jak to zmienić? Musimy wejść w aplikację od S M S-ów. W prawym górnym rogu klikamy na swoją ikonkę czy zdjęcie. Wchodzimy w ustawienia aplikacji wiadomości. Zjeżdżamy na dół. Zaawansowane. I tutaj mamy opcję używaj prostych znaków. U mnie ona jest wyłączona, tak więc ja mam polskie znaki. Gdy ta opcja jest zaznaczona, wtedy właśnie nie mamy polskich znaków i wysyłają nam się S M S-y bez nich. Ta opcja musi być ozna-, odznaczona i wtedy polskie znaki w S M S-ach poprawnie funkcjonują. I to wszystko.